Z chwilą wybuchu II wojny światowej miasto stało się na swoje nieszczęście szczególnie istotnym punktem komunikacyjnym położonym na trasie niemieckiej ofensywy. Mszczonowskie kamienice były palone z niemiecką dokładnością, jedna po drugiej. Rozpoczął się nieludzki terror.
Nie wiem, kto to zadzwoni.
Noc z 10 na 11 września nie zapowiadała niczego szczególnego. Żołnierze oddziałów tyłowych 16 Korpusu Pancernego Wehrmachtu rozlokowani po kwaterach spokojnie zażywali snu. Część z nich odpoczywała przy pojazdach zaparkowanych wzdłuż miejskich ulic. Nie wystawiono nawet wart, bo przecież miasta.
Strzelcy kaniowscy z 31. Pułku Piechoty, dowodzeni przez podpułkownika Wincentego Wnuka, pałali chęcią zemsty. Chcieli bić wroga, który zabijał ich rodaków, burzył ich miasta i palił ich. Podczas wrześniowych zmagań strzelcy zasłużyli sobie u Niemców na miano Zielonych Diabłów. Sprawnie dowodzony pułk, złożony z twardych i zaprawionych w bojach sieradzkich żołnierzy, rzeczywiście potrafił skutecznie odpłacać Niemcom za wszelkie wojenne okrucieństwa. W Mszczonowie strzelcy kaniowscy dokonali rzeczy wręcz niewyobrażalnej. Przy znikomych stratach własnych zniszczyli o wiele silniejsze i liczniejsze od nich oddziały nieprzyjacielskie. Na umówiony znak, jakim była czerwona rakieta, rozpoczął się polski atak, którymi dowodził porucznik Antoni Baranowicz. Ogień otworzyli także strzelcy. Ogień otworzyli także strzelcy. Jeden z nich, sierżant Żółkowski, został ugodzony śmiertelnym pociskiem. Niemiecki pocisk trafił także kaprala Baruckiego. Polski atak poprzedziła potężna salwa haubiczna z baterii haubic, która prowadziła ogień ze wzgórza maszynowego z wysokości niemiecki trup zapełniał. Zaskoczeni hitlerowcy bili się jednak dzielnie. Nie zostawiali łatwo pola naszym strzelcom. Na każdej miejskiej ulicy dochodziło do wymiany strzałów. Niemiecki trup zapełniał mszczonowskie ulice. Zaskoczeni hitlerowcy bili się jednak dzielnie. Na każdej miejskiej ulicy dochodziło do wymiany strzałów i walki w budynku poczty Polacy zaskoczyli całkowicie znajdujących się tam żołnierzy Wehrmachtu. Jak to wspominał jeden z kaniowszczyków, przytuli ich bagnetami. To była krwawa noc dla całego Mszczonowa. Po powodzeniu bitwy zdecydowała jednak sytuacja na głównym placu. Gdyby udało się zniszczyć działo działo Nowego Świerczyńskiego i uciszyć nasze karabiny maszynowe, Niemcy mogli uruchomić wszystkie swoje pojazdy pancerne i wyprzeć Polaków z miasta.
Lufa naszej 75. grzała się od rzetelnej pracy. Świerczyński i jego załoga opadali już z sił. Ręce mdlały im od ciągłego ładowania i przetaczania działa, które odskakiwało po każdej oddanej salwie. Czołg parł w kierunku działa, zmuszając naszych strzelców do cofania się. Został powstrzymany. Strzały Świerczyńskiego nie były już tak skuteczne. Rozpoczęła się wojna nerwów. Kto pierwszy zniszczy przeciwnika? Stalowy pancer parł bezlitośnie przed siebie. Wydawało się, że za chwilę czołg rozjedzie artylerzystów. Ogień skupiony na armacie skutecznie raził naszą załogę. Świerczyński został sam. W skrzyni miał dwa ostatnie pociski. Teraz już było wiadomo, że nic nie powstrzyma szturmu kaniowszczyków. Bitwa była wygrana. Kaniowszczycy triumfują. Mszczonów zostaje zdobyty. Gdzieniegdzie słychać jeszcze odgłosy dogorywającego oporu. Niemcy odprowadzani są.
Od strony folwarku Józefpol wyjeżdża na ulicę Rawską samochód osobowy z oficerami niemieckimi, którzy przekonani, że walka wciąż trwa, chcą zorganizować obronę. Auto zostaje trafione. Część z pasażerów zostaje wyciągnięty z auta i odprowadzony do podpułkownika. Drodzy Państwo, przypomnijmy, kto wystąpił w naszym dzisiejszym przedstawieniu. Po stronie polskiej zobaczyliście Państwo Stowarzyszenie Strzelców Kaniowskich z Łodzi i Sieradza. Bohaterskiego jeńca, który miał odwagę ująć się za biedną Żydówką, zagrał Piotr Gilewski. Współorganizatorem inscenizacji była Fundacja Polonia Militaris oraz portal Historii Ożywionej Dobroni, czyli tak naprawdę Paweł Rozdżestwieński. Gorące brawa.